Dzień dobry, kochani, Wielkanoc.
Jajca, jajca.
Tak, zjedliśmy pyszne wielkanocne śniadanko. I rzeczywiście dzisiaj to było śniadanie takie full, full, full wypas, aż tego wszystkiego było za dużo. Po prostu brzuch ogromny, ale to nic. A teraz chodzimy z Kostisiem po
Korytarzach i tak dalej.
korytarzach i w ogóle po hotelu i szukamy jajek, bo jest szukanie jajek. Wszystkie dzieci z hotelu szukają jajek. Kostek już dużo znalazł, prawda?
No ja już dużo, ja mam dwa i ja znalazłem już pięć i jeszcze tyle.
Tyle, no super, naprawdę. Tata ma twoje jaja, nie? Pozostałe, więc jest fajna atrakcja dla dzieciaków.
No to.
Fajne te poszukiwania jajek były, co?
Tak.
<laughs> To trzeba je włożyć do lodówki.
I trochę tak.
Włożymy je zaraz w pokoju do lodówki. Ej, ta winda jedzie w dół, a my jesteśmy do góry. Musimy iść chyba po inną. Wiesz? Ona jest teraz na zerowym. Chodź, zobaczymy, ta jedzie do góry. No może tą pojedziemy, co?
Gdzie do dół?
No bo my jedziemy na dół.
A?
O, widzisz, ona jedzie do góry, a my jedziemy na dół. Słuchajcie, ten vlog wyjdzie na pewno po świętach, ale mimo wszystko chciałam wam życzyć fajnego czasu. Takie wielkie zjadłeś? Straszny bałagan tu mamy, straszny chłopcy.
Co?
A po śniadanku sok z kiszonych buraków na lepsze trawionko, bo takie obżarstwo.
Popytek. I
Tylko ostrożnie. No właśnie. Szybka przebiórka nastąpiła z sukienki na dżinsy, koszulę i bluzę. I idziemy na spacerek w kierunku Jaworzyny Góry, ale zobaczymy, czy nam się uda wejść, czy nie, bo dzisiaj po wczorajszym spacerze i ilości kroków trochę łydki bolą nawet, więc no zobaczymy. Gotowi? Jak oglądaliście moje wcześniejsze vlogi, to wiecie, że nie byłam przekonana do tej koszuli z Zary na samym początku, a teraz bardzo ją lubię, tylko zapodziałam gdzieś białą, ale no, fajna jest.
Co niektórzy z naszego towarzystwa oczywiście nie są zadowoleni ze spaceru. Nie będę na głos mówić kto oczywiście, żeby tutaj nie zdradzać danych osobowych, ale
Możesz?
daję wam znaki.
Kiedy skończą się te schody?
Nie, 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 nie. Spacery są w ogóle złe. Najlepsze jest siedzenie w hotelu, na basenie i oglądanie telewizji. I jeszcze... I to chyba by było na tyle. Prawda, mój synu?
Wczoraj byliśmy, to po co dzisiaj łazimy?
Po to, żeby korzystać. Piękna pogoda.
No ale wy chcecie, ja nie chcę, mogłem sobie zostać.
Piękna pogoda. Piękna przyroda. Dla zdrowotności.
Jakbyś wychodziła codziennie na dwór, to byś miała wystarczająco tego.
Piękna pogoda, piękna przyroda dla zdrowotności. Kocham cię, mój synku. Damy radę!
To tak. Tutaj płynie rzeczka, a tutaj na
Damy radę? Tak, damy radę! Jak załoga... Czego to była? Chłop budowniczy. Musimy... Jednak wjeżdżamy kolejką. Stwierdziliśmy, że to będzie rozsądniejsze już o tej godzinie. I bilety dla naszej czwórki to dokładnie 242 zł za przejazd góra-dół plus platforma widokowa.
Ej, mama, szczerze?
Szczerze,
To jest taniej niż na ten. Niż
niż na Kasprowy.
na wieżę widokową. Czy my właśnie na to idziemy?
Nie, nie idziemy. Nie wjeżdżamy, będziemy wjeżdżać Kostuś gondolą. Cieszysz się? Ej, tak, no.
To jest najdłuższa w okolicy.
No, ładujcie się. Jezus Maria.
Zawału dostałem przez ciebie!
Ale fajnie, co? A to się samo zamyka?
Tak.
Cieszysz się, że jedziemy kolejką, a nie idziemy na nogach?
Ja się bardzo cieszę!
Też.
Ej, a ja pokażę teraz...
Tata też, a ja bym wolała iść na nogach.
Boże! Święty!
Ja teraz do kamery, uwaga, kochani, pokażę, ile zrobiłem na razie kroków.
To ogólnie jak się właśnie...
6316.
Co?
To ogólnie jak się szło tam od Tylicza, to tam właśnie są piękne te łąki,
Ja się boję tutaj jechać. Są otwarte drzwi.
No trudno.
te kolorowe drzewa.
Następnym razem pójdziemy na nogach, jak dzieci trochę zamykają się.
O! Zamykają się.
Jak dzieci urosną. Zobaczcie, jeszcze tu śnieg leży.
Okienko otwarte.
Gdzie?
Tu na ziemi. Tam taki brudny śnieg.
Taki brudny śnieg.
No.
I tutaj jest hotel dr Irena Eris, ten spa. Ciekawe. O, a zobaczcie, a tu jest ta góra widokowa. Znaczy ta wieża, widzisz?
Wieża. I tu jest taniej niż ten. Niż na tą wieżę.
A gdzie jest ta góra tylko?
Tam są te schody, tam zobacz, halo. Tam.
Wow.
Co widzimy z balkonu, nie?
No. No.
Jak tam, Kosteczek?
Kostek się cieszy, że nie musi iść na nogach.
No ja tak samo.
Tata, Dominik, tata też.
Ja zrobiłam 8000 kroków dzisiaj.
Bo ty jeszcze przeszłaś dalej niż no.
Bo ja tu w ogóle bym mogła iść na nogach i to by było najlepsze.
No.
Ładny widok się zaczyna robić. Tam górki, tu górki.
Ale i tak, i tak mama jest zbyt stromo na mnie.
Nie jest stromo właśnie.
Że jak zdjęcia.
Widzicie tutaj? Widać Tatry Słowackie. Kupiliśmy bilet taki, który jeszcze upoważnia do wstępu na taras widokowy i stąd widać zimno, no, chłodno. I stąd widać właśnie słowackie Tatry. No i piękne widoczki.
Ale wieje!
No dawaj. 3, 2, 1.
Powiedz, czy jest szybko, czy wolno, może to.
Szybko czy wolno?
Szybko ci wolno!
Jest git!
No, ale szybko jest, czy wolno?
No.
Nie no, normalnie, nie jest szybko.
O, nie, no to jedź, Kostek.
No to zjeżdżaj.
Dawaj, śmiało.
To jest zwykła zjeżdżalnia, dawaj.
Siadaj.
Boję się.
Nie ma czego.
Nie bój się, bo nawet nie widzisz, gdzie jedziesz. Zjeżdżaj, to jest duża, po prostu fajna, szybka zjeżdżalnia.
Kostek, jest fajnie!
O, słyszysz na pewno, nie?
No dawaj!
Dawaj, dawaj, on tam na ciebie czeka. Nie bój się, Kosty.
I idziemy na lody. Zjeżdżaj, idziemy na lody.
Kostuś, Kostuś, Kostuś.
Też słuchajcie, to działa jak taki telefon. <laughs>
No ale ja się boję, no.
Nie bój się, to trzeba się tak. No, wolno jest. Ona jest tylko po prostu długa, ale jest wolna. Śmiało. Piąteczka.
No ja się boję, no.
Żegnaj.
Fajnie się zjeżdżało? <laughs> Zjechali, sukces! <laughs> Super! Zjechaliśmy już na dół, trochę nas wywiało tam do góry i rzeczywiście tam było chłodniej, było chyba 15 stopni, ale czy 14, ale ten wiatr był tak duży, że odczuwalna na pewno była niższa. No i teraz mamy godzinkę znowu, żeby wrócić spacerkiem do Krynicy. Fajnie, widoczki piękne tam, ale dzisiaj wszystko było zamknięte, wszystkie knajpy, karczmy były zamknięte do góry, więc chłopcy zjedli po bułce, którą zabraliśmy z pokoju. Napiliśmy się wody po jabłku i po bananie. No i teraz powrót. Naprawdę polubiłam taką formę spędzania świąt. Nie przy stole, nie cały dzień <laughs> jedząc, tylko właśnie korzystając z tego, że jest wolne, że można coś zobaczyć, że nie trzeba się przygotowywać strasznie, robić zakupów, gotować i spinać, tylko po prostu być i cieszyć się tym czasem. Ja akurat nasz nocleg bukowałam <laughs> na dzień przed wyjazdem i znalazłam tam ofertę na Bookingu. Przeglądałam i Booking, i Tivernę, i Travelist, i wszystkie tego typu platformy, ale na Bookingu z moją zniżką z Geniusa wychodziło najkorzystniej. Trochę też koniec końców kierowaliśmy się jednak pogodą i dlatego też Krynicę wybraliśmy, ale nie żałujemy. Na weekend bardzo fajne miejsce, żeby przyjechać z dzieciakami, jest co robić, jest pięknie. No i jeszcze jak nam się pogoda udała, to już w ogóle nic, tylko się cieszyć.
Wiesz, co to jest?
Nie wiem, czy one w ogóle się...
Ikra to jest.
To jest ikra, tu będą żab... Nie ikra.
No.
Ikra to jest od rybek, a to jest od żabek.
O.
Z tego będą małe żabki, kijanki chyba.
Kijanki.
Tak. Też robię zdjęcie.
To żeby wody miały, bo jak wody nie będzie, to ciężko.
Oj.
Okulary. Udało nam się zejść, dotarliśmy na rynek, jemy lody, a po lodach idziemy na obiad o kolację, bo jesteśmy głodni już, nie?
Ej! Ej, ja mam malinka z górą.
Super. Znany malarz.
Mówiłem, że
Z Krynicy. Tak. Samouk, czyli sam się nauczył malować. Cierpiał na zaburzenia słuchu i mowy. Nie uczył się nigdy w żadnej szkole. Nie umiał pisać ani czytać. Jego jedyną prawdziwą pasją i sposobem na porozumienie ze światem było malarstwo. Dzisiaj wracamy do domu, ale zanim do domu, to jeszcze śniadanko na full wypasie. <laughs> A później już od jutra powrót do mojego trybu, który bardzo dobrze mi się sprawdzał i który przynosił bardzo fajne efekty, jeżeli chodzi o moje jedzenie i podejście do jedzenia. I będę na pewno mówić na ten temat więcej w kolejnych filmach i na Instagramie. Ale jeszcze chwilę muszę wybadać. Jeszcze muszę to chwilę wybadać i wtedy będę mówić więcej, jak się czuję i jak to się wszystko u mnie sprawdziło. Ale dzisiaj jeszcze pozwalam sobie na <laughs> dużo więcej niż normalnie. Zresztą tak jak od 2 dni. No i trzeba wstawać, brać prysznic.
I idziemy na śniadanko. Nawet ten widok tutaj rano zza okna jest super, jak się budzisz i są takie piękne, zielone góreczki. No super. Ogólnie z miejsca jestem bardzo zadowolona. Koniec końców, bo rzeczywiście hotel jest naprawdę spoko, pokoje są bardzo ładne, bardzo komfortowe, łóżka są wygodne. Fajne jest też to, że jednak jak już ma się czteroosobową rodzinę, to że są oddzielnie dwie sypialnie. Po prostu tak jest wygodniej. I każdy ma swoje miejsce do spania. Oddzielnie nikt się nie budzi. Też wiecie, jak dzieciaki chodzą wcześniej spać, w szczególności Kostek, wiadomo, no to tam się możemy zamknąć w drugim pokoju i po prostu nie przeszkadzać. Rzeczywiście hotel Panorama pod względem jedzenia jest super, bo jedzenie było przepyszne. W święta było go naprawdę full wypas i wybór ogromny i desery też były przepyszne i czuć, że to jest wszystko takie domowe. Miejsce też jest fajne, jeśli nigdy nie byliście w Krynicy Zdrój, to na pewno warto je odwiedzić i zobaczyć, bo są piękne te wille, żeby tak się pospacerować w samym mieście. Alpejskie są dwie górki, które spokojnie można zaliczyć z dziećmi. Znaczy ta parkowa to spacerkiem super, ale można też wjechać kolejką. No i tak jak my wczoraj na Jaworzynę wjechaliśmy kolejką, ale i tak pod kolejkę jest taka godzina spacerku z miasta, więc też super. I no, fajnie, fajnie, fajnie tu przyjechać. Bardzo fajne miejsce. Głodny?
Tak.
Ostatnia kawka na tarasiku z widoczkiem. Bardzo fajnie położony jest ten hotel, że on jest właśnie na takiej sporej górce i piękny widok nam się tutaj odsłania dzięki temu. Ostatnia kawka, pakujemy walizki i uciekamy do domu. Święto będzie dzisiaj w drodze. Jestem ciekawa, czy też będą takie korki, jak były w piątek, bo w piątek było strasznie. Jechaliśmy tutaj naprawdę bardzo długo. Chyba 7 godzin.
Od 10 do 17, no 7 godzin. Co prawda zatrzymywaliśmy się jeszcze po drodze na obiedzie, ale jednak mimo wszystko. I zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Dzisiaj nam na razie na nawigacji pokazuje 4,5, ale wiecie, ostatnio też nam tyle pokazywało, a wyszło później jak wyszło. O, korki były straszne. Zobaczymy, czy będą też dzisiaj, czy dopiero ludzie będą jutro wracać. Pewnie część dzisiaj, część jutro, może się to jakoś rozłoży, więc my pierwsze święta spędzimy w samochodzie. Fajne to jest miejsce, żeby przyjechać sobie tutaj na weekend. Ogólnie hotel ma dużo plusów, właśnie jak strefa basenowa, strefa saun. Jedzenie jest przepyszne, ale jest też kilka niedociągnięć, które tutaj myślę, że z biegiem czasu zostaną zrobione, bo widać, że obiekt cały czas jest w remoncie. Gotowy do drogi? Halo, drużyna, gotowa do drogi?
Jeszcze.
Jeszcze nie? <laughs>
Nie chcę przyjechać.
Nie chcę ci jedno, daleko pojedziemy znowu, nie? Ale co, żyćko? Żyćko? Wszystko zabrałeś? Idę, sprawdzałam, czy jeszcze czegoś nie zostawiliśmy, ale nie zostawiliśmy. Wszystko zabrane, tak?
Zamówkę mama musisz wziąć.
Okej. Ja wolę wziąć walizkę. Leć, Kosuś. Idź. Wołaj windę.
No,
Bluza ci spada, żabka. <laughs> Tak nie wygląda z tą walizką. Proszę się przesunąć, bo się nie mieścimy.
Nie, to nie ten guziczek, to jest tylko do otwierania tylko.
Dobra, już się zamyka, już się zamyka.
Jeszcze zamyka. Zabierze z zero.
Kończymy nasz wyjazd. Tankujemy auto i dalej w drogę. Pokazuje nam, że powinniśmy dojechać 15:35. Ale wątpliwa sprawa.
No, jak zajedziemy koło 16, to jeszcze sobie wyjdę.
4 godziny 20 minut, ale wątpliwa sprawa, żeby tak było. No zobaczymy, czy będą korki. Z naszego hotelu dzisiaj dużo osób już wyjeżdżało, więc no może być różnie. Może być różnie, ale zobaczymy.
A która jest godzina?
Na ten moment jest godzinka 11:28. No dobra, chłopaki, jak oceniacie pobyt w naszym hotelu?
Od 1 do 10, tak?
No.
A więc tak, pierwszy aspekt łażenia po górach, 3. Drugi aspekt, sam hotel to jest... Nie no, hotel był nawet spoko. Dajmy takie 8,5.
Mhm.
Nie był zły, najlepszy też nie był.
A który był najlepszy do tej pory, w którym byłeś?
O ja, jeżeli chodzi w Polsce, to oczywiście, że hotel Bachleda Kasprowy. Polecam z majówki z tamtego roku.
2 lata temu.
2 lata, już 2 lata!
Ale jak byliśmy w Jastrzębiej Górze, też było fajnie, teraz w tym Astorze. Nad morzem.
No, ale wiesz.
Fajnie było. Dobra, idę zapłacić.